Cześć, mam dzisiaj dla Was coś bardzo ciekawego. Porozmawiamy sobie o faktach, ciekawostkach na temat oleju z czarnuszki. Zaczniemy od tej ciekawostki. Ten olej wcale nie jest czarny, jakby się mogło wydawać. Kiedy pierwszy raz to zobaczyliśmy, to też byliśmy zdziwieni, ale muszę Wam pokazać proces tłoczenia, żebyście lepiej zrozumieli, o co chodzi. Jak widzicie, nasiona czarnuszki siewnej są po prostu czarne. Kiedy przepuszczamy je przez prasę ślimakową, tak jak to robimy u nas w OLEJOVE, wypływa olej, który na początku jest czarny jak smoła. Ale właśnie to jeszcze nie koniec. W tym oleju jest sporo osadu, co w sumie jest super zdrowe, ale no właśnie, po jakimś czasie ten osad opada, jak widzicie, na dno i nie chodzi tu tylko o drobinki nasion, ale też czasem maleńkie ziarenka piasku, które naturalnie trafiają do nasion podczas żniw. Dlatego my cierpliwie czekamy, aż ten olej się wyklaruje i dopiero wtedy butelkujemy piękny, czysty olej. I wiecie, co jest w tym najlepsze? Taki klarowny olej nie tylko wygląda ładniej, ale też jest bardziej praktyczny. No bo też nie każdy chce go tylko pić, tak? Umówmy się, czasem robicie sobie nim masaż, czasem olejujecie włosy, albo wykonujecie masaż kamieniem gua sha, a wtedy ten brak osadu, no to jednak ogromny plus, bo niczego Wam nie pobrudzi. No i też nie każdy olej z czarnuszki ma ten sam odcień. Nie zdziwcie się, w zależności od pochodzenia czarnuszki, a czasem nawet numeru partii tych samych nasion, olej może być, nie wiem, żółty, słomkowy, a czasem nawet lekko brązowy. Słuchajcie, muszę Wam o czymś powiedzieć, o czymś absolutnie niesamowitym, co znajdziecie w oleju z czarnuszki i nazywa się to tymochinon. Brzmi trochę jak nazwa jakiegoś lekarstwa. I wiecie co? <laughs> Trochę tak jest, bo ta substancja naprawdę działa niemalże leczniczo. Tymochinon to taki naturalny składnik, który ma silne właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, antyoksydacyjne. I wyobraźcie sobie, że każdego dnia nasz organizm jest narażony na stres, na toksyny, na zanieczyszczenia, a właśnie ten tymochinon pomaga nam z tym walczyć, ponieważ neutralizuje wolne rodniki, które są właśnie odpowiedzialne za starzenie się skóry i też rozwój oczywiście wielu chorób. Ale to nie wszystko. Tymochinon wspiera nasz układ odpornościowy. Pomaga łagodzić objawy alergii, a nawet może wspierać w walce z różnymi stanami zapalnymi w naszym organizmie. Regularne stosowanie oleju z czarnuszki po prostu jest inwestycją w swoje zdrowie. Olej z czarnuszki działa od środka, ale uwierzcie mi, że efekty zobaczycie też na zewnątrz. Po prostu skóra staje się bardziej promienna, włosy mocniejsze, a cały organizm odporniejszy. Po trzecie, trzecia ciekawostka. Wiecie, że olej z czarnuszki to prawdziwy skarb, jeśli chodzi o problemy z żołądkiem? I już w medycynie ludowej używano go do łagodzenia bólu żołądka, niestrawności, a nawet wrzodów. I to wszystko dzięki jego właściwościom przeciwzapalnym i też oczywiście regenerującym, bo tymochinon, o którym wcześniej wspominałam, działa kojąco na błonę śluzową żołądka i wspomaga jej regenerację. Co więcej, olej z czarnuszki pomaga regulować wydzielanie kwasu żołądkowego, Co może być zbawienne dla osób zmagających się na przykład z nadkwasotą albo nawet z wrzodami żołądka. Jak go stosować wówczas? Wystarczy jedna łyżeczka oleju dziennie, najlepiej na czczo, około 15 minut przed śniadaniem. Można też zmieszać olej z odrobiną miodu, jeśli jego intensywny smak wydaje się za mocny. Właśnie takie regularne stosowanie pomaga nie tylko łagodzić objawy, ale też wspierać procesy regeneracji żołądka. Pamiętajcie, że na początku może Wam się odbijać tym olejem, ale z czasem Wasz organizm się po prostu do tego przyzwyczai, nie będziecie tego już tak odczuwać. No i pomyślcie, taki prosty, naturalny sposób na zdrowy żołądek, bez zbędnej chemii, co ważne, więc może warto dać mu szansę. Fakt numer 4. Olej z czarnuszki ma niezwykle intensywny smak. Tak. Powiem Wam coś. Olej z czarnuszki ma naprawdę charakterystyczny, ostry smak. Niektórzy mówią, że przypomina pieprz. Inni, że czuć w nim taką delikatną goryczkę z nutą korzenną, co jest ciekawe w smaku. No więc skąd się to bierze? Za ten intensywny smak odpowiadają naturalne związki takie jak tymochinon i nigellon, które są nie tylko odpowiedzialne za zdrowotne właściwości oleju, ale też za jego wyjątkowy aromat i ostrość. A teraz ciekawostka. Olej z czarnuszki tłoczony na zimno, tak jak w olejowe, jest dużo bardziej intensywny niż większość olejów, które możecie spotkać w sklepach. Możecie sobie to porównać, naprawdę. Dlaczego? Bo my go tłoczymy w niskiej temperaturze, w małych partiach, tylko na zamówienie, na bieżąco, co sprawia, że on zachowuje po prostu maksimum świeżości i oczywiście też składników aktywnych. Jeśli kiedyś spróbujecie, to poczujecie różnicę od razu. Ale wiem, że nie każdy lubi ten wyrazisty smak, mam na to mały trik. Zamiast pić olej czysty, możecie zrobić takiego szota zdrowia, czyli wymieszajcie łyżeczkę oleju z miodem albo z sokiem z malin, dodajcie jeszcze trochę cytryny i na zdrowie. Kolejny fakt, fakt numer 5. Wiecie, co jest świetne w oleju z czarnuszki? To, że nie jest komedogenny. Oznacza to, że nie zapycha naszej skóry, więc możecie go bez obaw stosować na twarz, nawet jeśli macie skórę problematyczną albo skłonną do trądziku. Olej z czarnuszki ma właściwości przeciwzapalne, antybakteryjne i nawilżające. I dzięki temu pomaga w łagodzeniu trądziku, redukuje zaczerwienienia, wspiera regenerację skóry. Co więcej, zawiera mnóstwo antyoksydantów, które chronią naszą skórę przed działaniem wolnych rodników, a wolne rodniki, no niestety wpływają na starzenie się naszej skóry. Jednak jako kosmetolog muszę Wam powiedzieć, że mimo wszystko nie powinnyśmy używać olejów zamiast kremu, bo nasza skóra potrzebuje też innych składników oprócz lipidów. Dlatego powiedziałabym, że taki olej będzie bezpieczny do masażu, ale nie stosowałabym go jako krem tak po prostu. Fakt numer 6. Czy wiecie, że spożywanie oleju z czarnuszki w kapsułkach jest po prostu nieekonomiczne i mniej zdrowotne niż w formie płynnej? I zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. No zacznijmy od ceny, tak? Standardowe opakowanie kapsułek zawiera zwykle jakieś 60 kapsułek po 1 gram oleju, to bardzo mało, a cena tego opakowania to około 60 zł. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że optymalna dawka dzienna oleju z czarnuszki to 5 gram, no to jedno opakowanie wystarcza nam na 12 dni. Z kolei butelka oleju zazwyczaj zawiera 250 ml oleju i tutaj macie aż 50 porcji, więc prawie 2 miesiące. Ale to nie wszystko. Sam proces zapakowywania oleju w kapsułki, wyobraźcie to sobie, może po prostu obniżyć jego zdrowotność, bo w trakcie produkcji olej jest poddawany dodatkowym etapom filtrowania, kapsułkowania, co może po prostu sprawić, że część cennych składników odżywczych zostanie zniszczona. Dodatkowo olej w kapsułkach jest mniej stabilny. Zazwyczaj nie przechowujemy go w lodówce, co sprzyja utracie właściwości zdrowotnych oleju z czarnuszki oraz mogą też się ulatniać substancje aktywne, zwłaszcza tymochinon. Dlatego tak sobie myślę, że jeśli zależy Ci na maksymalnych korzyściach zdrowotnych i optymalnej dawce oleju, to zdecydowanie lepiej postawić na płynny olej z czarnuszki. Jest bardziej ekonomiczny, a także zachowuje pełnię swoich zdrowotnych właściwości. Fakt numer 7. Olej z czarnuszki a alergia. Wiem, że dla wielu osób alergie to prawdziwa zmora, ale olej z czarnuszki może być przy tym świetnym sojusznikiem w łagodzeniu objawów. Dzięki zawartości znowu tymochinonu olej z czarnuszki działa na nasz układ odpornościowy w taki sposób, że go uspokaja, redukuje taką nadmierną reakcję organizmu. Alergie są właśnie wynikiem tego, że nasz układ odpornościowy reaguje zbyt mocno na coś, co wcale nie jest groźne, na przykład pyłki roślin, nie wiem, kurz, czy nawet pewne jedzenie, tak? Organizm myśli, że to zagrożenie, więc wytwarza histaminę, co prowadzi do objawów takich jak katar, swędzenie czy łzawienie oczu. Zresztą wiecie, co się wtedy dzieje. I tutaj wkracza czarnuszka. Tymochinon w oleju ma działanie właśnie przeciwzapalne, a także pomaga obniżyć produkcję histaminy. W skrócie pomaga naszemu organizmowi, a raczej układowi odpornościowemu uspokoić się, dzięki czemu nie reaguje tak mocno na te niewinne substancje. To oznacza, że objawy alergii mogą stać się łagodniejsze, a my czujemy się po prostu lepiej. A co najlepsze, olej z czarnuszki działa w sposób naturalny i też bez skutków ubocznych, które mogą występować przy różnych lekach. Warto więc spróbować, zwłaszcza w okresach wzmożonej alergii, czy to na wiosnę, czy czasem też jesienią. Kolejny fakt, fakt numer 8. Mam dla Was bardzo ciekawą informację o tym, jak olej z czarnuszki może wspierać osoby z cukrzycą i insulinoopornością, co jest teraz, umówmy się, bardzo częste. Może nie każdy o tym wie, ale olej z czarnuszki ma naprawdę pozytywny wpływ na nasz metabolizm i poziom cukru we krwi. Znowu, dzięki zawartości tymochinonu olej z czarnuszki pomaga poprawić wrażliwość naszych komórek na insulinę. W przypadku insulinooporności organizm nie reaguje prawidłowo na insulinę, przez co poziom cukru we krwi może rosnąć, a olej z czarnuszki działa jak taki Pomocnik wspomaga komórki w lepszym przyjmowaniu insuliny, co pomaga utrzymać poziom cukru na stabilnym poziomie. Co więcej, badania pokazują, że regularne spożywanie oleju z czarnuszki może obniżyć poziom cukru we krwi u osób z cukrzycą typu drugiego, a także wspierać funkcjonowanie naszej trzustki, która właśnie produkuje tą insulinę. Dzięki tym właściwościom olej z czarnuszki może być doskonałym, naturalnym wsparciem w codziennej walce z tymi schorzeniami. I na koniec, ostatnia ciekawostka, taka niepisana. Jeśli zastanawiacie się, jaki olej z czarnuszki wybrać, to mam dla Was kilka wskazówek, które na pewno ułatwią decyzję. Wybaczcie mi ten dźwięk z telefonu. Po pierwsze, olej z czarnuszki powinien być tłoczony na zimno. To bardzo ważne, ponieważ tylko wtedy zachowuje wszystkie swoje cenne właściwości, takie jak witaminy, minerały czy właśnie tymochinon. Po drugie, szukajcie oleju nierafinowanego, ponieważ rafinowanie może pozbawić go części składników odżywczych. Po trzecie, warto kupować olej w miejscach, gdzie tłoczy się go na bieżąco, w małych partiach, tylko na zamówienie, dzięki czemu olej jest świeży, pełen mocy i nie leży na półkach przez długie, długie miesiące. Także unikajcie oleju z marketów, który często, umówmy się, jest przechowywany w nieodpowiednich warunkach i nie wiadomo, jak długo stoi na sklepowych półkach. Kiedy kupujecie olej, sprawdźcie, czy jest przechowywany chociażby w lodówce, bo to gwarantuje, że zachowa swoje właściwości przez dłuższy czas. A jeśli szukacie naprawdę świeżego, zimno tłoczonego oleju, który będzie wyprodukowany tylko na Wasze zamówienie, to polecam nasz olej z czarnuszki w OLEJOVE. Link do sklepu macie w opisie. Tłoczymy go na bieżąco w małych partiach, po prostu zachowują pełną świeżość i wartości odżywcze. A do tego my też przechowujemy go w lodówce, żebyście mieli pewność, że otrzymujecie olej najwyższej jakości, a latem wysyłamy go w ochronie termicznej. No co, chyba warto zadbać o to, co trafia do naszego organizmu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście napiszcie mi o tym w komentarzu. Odpowiem na wszystkie Wasze wiadomości. A jeśli chcecie zamówić nasz olej, no to tak jak mówiłam, www.olejowe.com.